Mam nadzieję, że widać w tle mamusię z dziećmi. I co to za dwa tygodnie? Powiem Wam, że pierwsze trzy dni i noce od nich nie odchodziłam. E, trzeba pilnować, żeby dzieciaczki były przykryte albo przy mamusi, albo ukryte czymś cieplutkim, żeby nie zmarzły. I tutaj uwaga, uwaga, nie korzystamy z rzeczy dużowarstwowych, jakiś tam pieluch czy prześcieradeł. Korzystamy, ja na przykład korzystam z takiego, z takiej poduszeczki, która z jednej strony taka pluszowa, mięciutka, a z drugiej strony tkanina. I jak nie ma doli przy nich, to przykrywam to, tym pluszaczkiem dzieciaków, żeby im było ciepło. Szczeniaki do dwóch tygodni siebie nie ogrzewają. Także uwaga, uwaga, trzeba pilnować i w dzień, i w nocy, żeby były przykryte. Oni jeszcze siebie nie grzeją i może, zosta- i może być krzywda dla nich. Jeżeli nie macie czegoś takiej, takiej poduszeczki, to proszę wziąć jakieś, jakąś kołderkę, kołderkę i włożyć do poszewki. I wtedy małe poszeweczki, i wtedy to też będzie chronić i otulać dziecko, żeby sunia nie grzebała i żeby nie zagrzebywała swoich dzieciaczków w te dużowarstwowe e, przykrycia. No i teraz, moje kochane, zobaczcie, gdzieś tak na piąty dzień po urodzeniu już zrobiło się troszeczkę łatwiej, bo e, pieski troszeczkę urosły i już dłużej mogli spać samodzielnie, ja ich przykrywałam. Już można było w nocy przymknąć oczy i troszeczkę pospać. Co jeszcze ważnego? Oczywiście mamusię karmiącą trzeba cały czas dokarmiać, bo ona oddaje dużo energii, dużo pokarmu trzeba. Jeżeli ja swoich piesków karmię dwa razy dziennie, rano i wieczorem, to Doli dostaje minimalnie trzy razy dziennie jedzenie. Dostaje jakieś kaszki na mleku jeszcze dodatkowo, które bardzo lubi podczas karmienia. Czy daję karmę dla karmiących i ciężarnych suczek. Zobaczcie, tutaj mam karmę i jak ona, jak ona karmi, karmi dzieci, to zawsze tam podstawiam jej tą karmę, żeby ona mogła też przegryzać. Nie wiem, czy to widać. O, w taki sposób to wygląda. Bo ta karma z Royal Canin dla karmiących, dla karmiących i ciężarnych suk i później dla szczeniaków jest bardzo dobra dla produkcji mleka i bardzo wartościowa. Bardzo wartościowa. No, co jeszcze? Pierwsze dni tylko można wykąpać e, wszystkie tutaj miejsca, gdzie odbywał się poród, gdzie ślady krwi i tak dalej. A całkiem pieska lepiej kąpać po miesiącu, a nie kąpać od razu po porodzie, bo to też jest niebezpieczne, jeszcze w zimę oczywiście. No, <clears throat> co Wam jeszcze powiem, co jest ważnego? Dzieciaki rosną. Ja codziennie ich ważyłam. Ważyłam taką specjalną wagą. Widzicie, codziennie, żeby patrzeć, jak zmieni się ich waga. I zapisywałam w takiej tablicy, którą sobie zrobiłam na każdego szczeniaka, kiedy, od, kiedy pępki odpadły, kiedy oczka otworzyli. Wszystko, wszystko to jest bardzo ważne. Później Wam przyda się na następny miot, na następny poród. I tutaj wyraźnie widać, jak szczeniaki zmieniają wagę. Jeżeli widzę, że któryś z szczeniaków mniej e, e, przytył, to wtedy śledzę, żeby dostawał e, pierś, żeby dobrze jadł, tak? No i na przykład u nas dziewczynka i chłopczyk, dziewczynka pierwszy, chłopczyk ostatni były najmniejsze, do tej pory są najmniejsze, ale dobrze nabrali w wadze. I teraz na przykład jak mamy dwa tygodnie, to dziewczynka ważyła osiemdziesiąt gramów, a teraz waży mm, za dwa tygodnie już waży dwieście sześćdziesiąt gramów, czyli bardzo dobrze przytyła, tak? A chłopczyk ważył siedemdziesiąt sześć gramów, a teraz waży dwieście osiemdziesiąt pięć. A te szczeniaczki, które ważyły sto dwanaście gramów, w tej chwili jeden waży czterysta gramów, a drugi trzysta sześćdziesiąt. Także tak. No i wymyślenie imion i tak dalej. Od razu zgłosiłam, że mamy dzieci w Związek Kinologiczny. Pojechałam, odebrałam pakiet dokumentów, tam karta krycia, karta miotu, protokół przeglądu miotu, oznakowanie szczeniąt. Za tydzień będę robiła im odrobaczenie pierwsze, później będzie pierwsza szczepionka, chip i tylko po sześciu tygodniach już, już można zrobić przegląd, protokół przeglądu miotu, na który już jestem umówiona na środek stycznia. A, także tak to u nas wszystko wygląda, moje kochane. E, tutaj dzieciaki jedzą, jak widać. Mamusia ich całuje, też ma swoją karmę.
No i taką ważną informację chciałam Wam przekazać. Co jeszcze ważnego? Słuchajcie, naprawdę wychowanie takich szczeniaczków, takich maluszków, to rzeczywiście malusze, malusieńkie szczeniaki. To, że Dolly urodziła czworo, to jest naprawdę wyjątek. Zazwyczaj dwa, trzy szczeniaka w miocie. To wymaga dużej odpowiedzialności, pracy, skupienia i troski, miłości i tak dalej. I kiedy mówią, że szczeniaki są drogie, to po prostu nie zgodzę się, bo naprawdę, naprawdę to dużo kosztuje. Już nie mówię o tym, o tych pieniężnych wydatkach, które ponosi hodowca, a tylko o tym, ile poświęca czasu, swojego zdrowia i, i wszystkiego. Ja na przykład to bardzo lubię. Ja z przyjemnością to wszystko robię, ale też to bardzo fizycznie ciężka praca. Mam nadzieję, że Wam przekazałam najważniejsze rzeczy co do dwóch tygodni, czyli pilnujemy, żeby były przykryte, pilnujemy, śledzimy za wagą, żeby każdy szczeniak dostawał jedzenie. A co jeszcze? Karmimy dodatkowo sunię, która karmi. Nie kąpamy sunię w pierwszym miesiącu po porodzie. I oczywiście kochamy. Kochamy, dajemy atmosferę miłości dla tej małej rodzinki. Żegnam się z Wami, moje kochane. Całuję mocno. Pa, pa.